Siemanko widzowie, na następnym odcinku z Dying Light The Following. Jest dzisiaj ze mną Falasero. Pan lubi bardzo zabijać zombiaczku.
Guten Morgen.
Tak, to jest pan Falasero. I teraz ja otwieram skrzynkę. Dobra. O, dobra. Hop, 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 hop. Teraz kurde, otwórz się magiczną skrzynką. Dobra. Ogólnie on się mało odzywa. Nie, słaby nóż. Dobra, mówiłem, w tym odcinku będziemy robić misje poboczne. Tylko odpalam jedną misję z pobocznych, odpaliłem. Nie to. Chodź, idziemy do wieży. Jak?
No czekaj, czekaj sobie poleżę tylko.
Spoko, ja idę do wieży. Dobra. Idziemy do wieży. Co widzowie? Chłop mnie goni. Dziki pies. Dziki pan. <coughs> Jezu. Głowa betoniarce. Au. Lecimy widzowie, lecimy widzowie.
Ja mi od
Dobra.
Tym.
Karim, jestem na miejscu.
Idziemy pierw po misję fabularną i później oczywiście idziemy pierw po siódmy odcinek.
Dawaj tego rewolwerowca.
Co mówisz?
Dawaj tego rewolwerowca.
Po co? Gdzie idziemy?
No. Rewolwerowiec.
A, dobra, wiem gdzie. Do wieży. I co widzicie wy? Zostawcie łapkę w górę.
Nie, nie do wieży. Masz zaznaczone przecież.
No mam. I teraz widzowie idziemy do wieży. Trzeba oddać misję poboczną. Po prostu my trzeba mu dać pistolet do ręki i to. Zobaczymy, co się będzie działo. Zobaczymy. Zostawcie bardzo łapkę w górę, sub z dzwoneczkiem i co. Miłego oglądania odcinku. Lecę, bosse.
Dobra, widzowie. Ogólnie to siódmy odcinek z gierki, no jak coś. Gramy z ziomkiem. Ziomek jest fajny. Po prostu zostawcie łapkę w górę i ta, na górze był, na górze.
No pamiętam dużo. Czekaj, jeszcze sobie. Czekaj, chcę zobaczyć, czy ma coś ten. No,
Jas. Idź ty mu do, okej?
ale ja swój pistolet jeden sprzedałem.
Ja też.
Czekaj, sprzedałeś pistolet?
Chyba możesz to kupić ten pistolet. Kup ten pistolet. Kup pistolet.
Go drożej. Pewnie. Ale dobra.
Kup.
Gdybyśmy mieli
Ja nie mogę odkupić.
więcej pułapek.
Spoko, idziemy to on dać. Na mój. Czekaj.
Masz? Świetnie.
Mam. Proszę.
To jest obiecany klucz do mojego lombardu. Wiesz, kiedyś był najlepszy w mieście. A jak już mówimy o lombardzie, zrobiłbyś dla mnie coś jeszcze? Chciałbym, żebyś mi stamtąd coś przyniósł. I tak tam pójdziesz, no nie?
Ach, co takiego?
To jest... <laughs> Tylko się nie śmiej, okej? Figurka Raya McCalla. <laughs> Wiem.
Demu broń. Kurde, demu broń niemiecką. Lepszą broń. Dobra.
Już mogę ci dać moją niemiecką.
O, będzie nie. Dam to tą bronią i później coś kupię.
Czajnie. A ty byś mi dał tą amerykańską.
Idziemy. No spoko, dam ci zaraz. No chodź.
Już idę, idę, idę.
Chodź, panie Janusu, robić biznesy. No tak.
To za biznes?
Dobra. Widzowie.
I te diamentowe cztery.
Dobra. Idziemy. A, co mamy już? Jakieś przedmioty. Chodź do mnie.
Po co?
Chodź. Mam tu pogadać. Mogę.
Kurka.
Jest teraz kulkę w oberwy sobie. Gdzie ty idziesz?
Gdybyśmy mieli więcej pułapek w mieście, łatwiej byłoby W wieży sporo jest do zrobienia. Mam nadzieję, że uda ci się znaleźć trochę czasu, żeby spojrzeć na tablicę.
O. Dobra, to później zrobimy, dobra? Pierw to trzeba zrobić. Idziemy.
Mam
Dobra. Idziemy teraz tutaj, trzeba...
kaba cappuccino. Dobra.
Kałabanga. Kałabanga.
No, kałabanga. Była.
Tak to jest KC, widzowie. Power Rangers, pa, go, go, Power Rangers. Tu, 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 tu.
Orel.
Do magazynu teraz. Siup.
Dobra, jesteśmy.
Dawaj, dawaj. Osłaniaj mnie.
A to jest niżej.
Pomóż mi, umieram. Otwieram drzwi. Dawaj, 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 dawaj.
Zamknij.
O, amunicja, o kurde.
Amunicja do pistoletu, karabinu.
Amunicja. Bierz wszystko.
Jest, mam figurkę.
Zbieramy wszystko.
I do krykieta.
Apteczka tutaj jest. O nie!
O, apteczka.
Apteczka, tu jest apteczka.
Chemikalia.
Chemikalia, wytrychy.
Zardzewiała gaz rurka. O, wytrychy.
Wytrychy. Teraz co? O kurde, o kurde. <laughs> Umarłeś?
Nie.
Ja umarłem, kurde. Pecha. Kurde, umarłem.
Uwaga wszyscy, mówi Brecken. Jeśli ktoś spotka Dauda, niech szybko sprowadzi go do wieży.
O.
Jest uzbrojony, powtarzam, uzbrojony.
O kurde.
Ucieczki postrzelił strażnika. O, choroba.
Co on odjebał, powiedz mi.
Strzelił kogoś.
Teraz my go zabijemy, ta?
Nie wiem.
Będzie polowanie ostre.
Zamykam drzwi, czekaj. Bo ja tu biorę wszystko, co mogę.
Zamykaj. Ja idę.
Mogę sobie ulepszyć moją pałkę do bicia? Chłopaków, co? Zombiaków? Pałka do bicia zombiaków. Fajna rzecz. Fajna, polecam. Polecam pałkę do bicia do zombiaków.
Ty czekaj, bo mi pistolet zniknął.
Jak to? Panie! Masz pecha.
Czekaj, no idź tam, ja wezmę ten, się tepnę.
Po prostu.
No podejdź tam do tego.
O, chodź, mam.
Ludzie liczą na twoją Proszę, nie przybieraj.
Chodź do mnie.
Cześć, znalazłem twoją kartkę na tablicy ogłoszeń.
Jesteś biegaczem? Świetnie. Ten debil Dawood usiadł w kantynie na moich okularach, a bez nich jestem ślepy jak kret. Jak mam pomagać Alfiemu, jak nic nie widzę? Mam w domu zapasową parę, to niedaleko stąd, tylko że wiesz, sam się tam nie dostanę.
Zabrać coś jeszcze, jak tam będę?
Serio? Zrobisz to dla mnie? Dzięki! No i oczywiście... Tak. Widzisz, chcemy założyć na dachu ogródek warzywny, żeby trochę podreperować stan zapasów żywności. Ale nikt nie ma pojęcia, jak się za to zabrać. Kiedyś na urodziny dostałem książkę o ogrodnictwie. Nigdy jej nie czytałem. Nosi tytuł Uprawa warzyw dla opornych. Czy jakoś tak. Powinna być w biblioteczce, ale wiesz, może będziesz musiał jej poszukać.
To spoko, to później posłuchamy. Idziemy, chodź.
Czekaj.
No, no.
Dobra, B.
Dawaj, dawaj, la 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 la, balaj, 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 hej, hej. I co ja powiem, widzowie? Takie czasy nadchodzą na grze, naprawdę. Każdy tą grę lubi grać.
Ja nigdy nie robiłem tych misji pobocznych zbytnio, nie?
To ja robiłem. Ała, moja ręka.
To są spoko.
Co tam się stało? Słyszałem strzały.
Idziemy szybko. Bierz pistolet do ręki.
Czekaj. Ja nie mam pistoleta.
Idziesz do mnie.
Czekaj.
Dawaj. Już zaraz.
Jeszcze dawaj przy okazji ogarniemy, co się stało.
No, jestem na górze.
No czekaj, bo ja oczekiwanie. Dobra.
Co ty robisz?
No jadę na górę.
Kretyn. Już jechaliśmy na górę. Nie, nie mogę jest.
No dobra, przy okazji się dowiemy, co się stało.
Kretyn to jest.
Z chłopem.
Chłop troluje. Ty trolujesz, naprawdę chyba trolujesz.
Nie.
Czekaj, jesteśmy na dole. I teraz tak, wróć na górę.
Na górę.
A. Nie, nie troluję, tylko po prostu nie ogarniam życia.
Spoko, może być, może nie ogarnie tego swojego życia. Jezu.
Ale aura.
Co?
Nic.
Dobra. Idziemy. Może kiedyś się pojawi odcinek z GTA Online. Kiedy się może pojawi, ta? I oczywiście będziemy mieć...
Co się stało? Gdzie jest Dawood?
Idę.
Powiedz mi, co się stało.
Od tygodni chciał stąd odejść, ale ja uważałam, że to zbyt niebezpieczne. Sprzeczaliśmy się o to. Potem dorwał skądś broń, zabrał wszystkie pieniądze i porwał Samiego. Zabrał mojego syna.
Wiesz, dokąd poszedł?
Powiedział, że wie, jak się wydostać, ale nic więcej nie wiem. Nie chciał mi powiedzieć. Jak on mógł to zrobić? Skąd wziął broń?
Przepraszam, to moja wina. Powiedział, że potrzebuje broni, żeby was stąd wydostać.
La, la, la. La, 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 Dawood mnie nie chce. Nie chciał mnie już od lat. Teraz ma już wszystko, czego chciał.
Odzyskam twojego syna, Salmo. Nie wiem jak, ale to zrobię.
Uratujemy go. W sumie chyba. Chodź dalej, robimy misje poboczne. Idziemy tam.
Dawood? Odpowiedz mi! Odpowiedz mi, skurwysynu!
Nie ma potrzeby krzyczeć, Crane. Próba podążenia za mną też jest bezcelowa. Powiedz Salmie, że mi przykro. Nie miałem wyboru. Sami będzie bezpieczny. Przysięgam.
Czekaj, nie! Dawood? Gdzie jesteś? Niech to szlag.
Idziemy na dół. Idziemy ogólnie robić...
Tak.
Tak, misje poboczne dzisiaj.
Tak.
I w ósmym odcinku będziemy robić pół fabułę, pół pobocznej misji. I ogólnie to jest gra na 100%, bo ja wam powiem. Na 100%.
Sigma Rel.
No, Sigma, lel. L, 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 a l, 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 l. 11% gry. Dobra. To ty robisz?
Chodź, idziemy tam. Przygotuj pałkę do bicia zombiaków.
Mam krykieta.
Spoko, ja mam chińską mietłę chińską.
O.
Chińską miotłę do zombiaków. Hi, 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 hi. Kupiona na Allegro.
No.
Dobra, tata, tutaj iść. Masz city.
Nie.
Batonik mniam, mniam, mniam.
Mam powytrych.
O, telefon. Teczka. Kabel do bicia ciebie, co?
Bombastic side eye. O, biblioteczka. Teraz poszukaj tam.
O, sawka. Ziołami fajnymi.
Okej.
1001 potraw z bananu?
1001 potraw z bananów.
Dawaj.
A wziąłeś tą książkę? Nie.
Nie. Dwa.
Mówił o półce.
Elektronika.
Mam.
Jak przeżyć na samych falafelach?
Nie mam jeszcze.
Proste techniki wyrywania lasek, instrukcja obsługi, wielka księga death metalu.
Co to jest?
Mokry sen, pierwszy romans dla hydraulików. Jezu.
Jezu, co to chłop ma?
No.
Dżungla dużych dupek. Stać by jeść, czyli poradnik uprawiania warzyw dla... Zrób to sam, maska z głowy konia.
<laughs> O Jezu.
2013.
Maska konia.
Co?
Chodź tam, może pójdziemy.
Czekaj, ja tu jeszcze pozbieram jakieś rzeczy. Dobra, chyba wszystko mamy, nie?
Tak, wszystko, chodź tam pójdziemy. Zombiaki, papa. Babciu, tato, dziadek, papa.
A da da.
Dobra. Trzeba iść na imprezę. Lulululu. I trzeba śpiewać, śpiewać, śpiewać.
La la. La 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 la.
Nie śpiewaj, to oberwie zaraz od siły krwi, od siły Farasera. Chodź do mnie.
O.
Hej, widziałeś ten dom, z którego unosi się czerwony dym? Jak ludzie Raisa to zobaczą, to się zlecą i zapukają mu do drzwi. Ktoś go musi ostrzec.
Jestem trochę zajęty, ale pomyślę o tym.
Czekaj, bo telewizor mi się wyłączył.
Spoko.
Gram na telewizorze.
Ta?
No.
O kurde. Dobra, trzeba coś wyrzucić.
No tak wyszło.
Mam niemiecki.
Ja sobie ulepszyłem ekwipunek na maksa.
Ta?
No, dlatego ja wiesz.
Ej, masz pistolet?
Nie.
Chyba mi go dałeś.
Nie dawałem. Ja wcześniej go miałem, ale podszedłem do tego typa i już nie mam.
A ty dałeś, ta?
Cześć.
Ja go tutaj nie sprzedawałem.
Spoko, ja muszę sprzedać jakieś rzeczy. Trzeba hajs zarabiać. Trzeba iść na dół.
Czekaj.
Na dół. Dawaj.
Czekaj, bo sprzedaję to, co niepotrzebne.
Też trochę przeda.
Ulepszenia broni, elektronika, kabel, bla bla bla, ostrze, bla bla.
Jak się masz?
Poczekaj, muszę zobaczyć, co ma do kupienia. Nie ma nic.
Mam już 8 kafli.
La. A ja, czekaj, powiem, 4.
O, fajnie.
Ten chłop był na górze czy na dole?
Na dole.
Aha.
Dawaj, do windy. Na poziomie 1. Jest. Sorry, ja mam trochę zmęczony, my już 2 godzinki robimy odcinki tego. Nie mam siły. Widzowie. Po prostu nie mam siły. Dobra. I teraz trzeba...
Dawaj.
Ja już idę.
Masz moje okulary i do tego znalazłaś książkę. Świetnie. Dobry Boże, ależ te okulary brudne. Coś ty z nimi robił? Nie, nie, nieważne. To bez znaczenia. Proszę, weź przyjmij to za fatygę.
Ile dał?
O, 1000!
1000.
To się przyda to bardzo. Chodź, teraz idziemy.
Już mamy minut nagrywki. Zerknij.
Chodź tam pójdziemy jeszcze i pójdziemy spać. I wiesz, tą misję poboczną zrobimy w nocy. No, panie, musi mieć BW.
No sorry, że mam zeza, no.
Nie schodzi. Tak, widziałem psymieńca. Dawaj spać, idziemy. Dobra, no widzowie, idziemy spać. Dobra, teraz trzeba iść tam.
Nie martw się, Zir w końcu na coś wpadł.
Tylko...
Nazwałeś go Raisiem. Jebany świr. Ty i ja.
Ała, boli. Szybko idziemy, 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 idziemy. Trzeba po cichu. Mamy przejebane.
Rel.
Uciekamy.
Rel.
Ała, boli, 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 boli. Szybko, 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 szybko. Są zombiacy. Szybko, szybko, szybko. Uciekam.
Ten słychać mnie?
Tak, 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 cię słychać.
No, czemu się...
Włączyłem.
Zrobione! Odpalaj!
No co? Trzeba pałkę magiczną wziąć. Otworzyć ją na pałkę.
Będzie tak, czy nie? To ja przy okazji zobaczę, bo mam nowy stół.
Boom!
Tak to się robi. Bum. Ała, ała, boli, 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 boli.
Boli. O Boże, jak boli. Proszę, pomóż mi.
Boli, boli. O nie, koszmar. Teraz tu idziemy.
Ja przynajmniej jestem bezpieczny.
Damy radę chyba z nim. Tak, tak, że tak. Otwieramy skrzynki. Nam się przyda.
To co, kończymy na dzisiaj.
No, możemy, tylko pójdziemy do bezpiecznej strefy i co? Łapka w górę, sub z dzwoneczkiem i co, widzowie? Widzimy się w następnym odcinku tej grze. Papa i co?
Nadal tu jest. Nie to.
Widzimy się na następnym odcinku. Pa, pa!